敵機はいちびょうかんにひゃくろくじゅうメー トルの速さで突 っ込んで くる。
Nadlatują z prędkością stu sześćdziesięciu metrów na sekundę.
死んだら戦えん。
Jak zginiesz, to nie będziesz mógł już walczyć.
生 き 抜くために戦うんだ。
Walczysz, aby żyć.
せんきゅうひゃくよんじゅう ごねん しがつむいか、さん ぜんさんびゃくさんじゅうさんめいの男たちは最強最大の不沈戦艦ヤマトと共に決 戦の海へと 向かった。
szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Yamato wychodzi z portu. szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Yamato rusza do walki. Na pokładzie pancernika jest trzy tysiące trzysta trzydziestu trzech oficerów i marynarzy.
父のことが知りたくなった。
Chciałam dowiedzieć się czegoś więcej o moim ojcu. Chcę bronić matki i młodszej siostry za wszelką cenę. Obronię cię, chociaż już nigdy się nie zobaczymy.
ヤマトは沖 縄に行くん じゃない？
Yamato pewnie popłynie na Okinawę. Nie umieraj. Yamato.
男たちのヤマト。
お父さん。
Tato.